System edukacji wymaga gruntownych zmian.
It's just incorrect.
Podzielić na wiedzę ogólną, podstawową.
Kompletnie nie uczymy młodych ludzi podstaw zdobywania wiedzy.
You need to learn it. <laughs>
To zdanie jest po prostu błędne.
Jeżeli chodzi o, o różne przedmioty, takie jak na przykład język angielski, czasy perfekt, które są niewykorzystywane, na przykład już w języku amerykańskim, które mogłoby być, moglibyśmy podzielić na wiedzę ogólną, podstawową i rozszerzoną.
Nah.
Ok, czasy perfekt do wiedzy rozszerzonej dla ucznia, który chce zgłębić język angielski, czasy e, proste e, i ciągłe do, do, do wiedzy ogólnej.
Wait a minute. Nah. Did you hear that?
Sure did, but what the hell?
We gotta do something about it, man. Let's get to work. Zanim jednak potężny nauczyciel w mojej nieskromnej osobie zmasakruje,
Zmiażdży i
zaora wypowiedź szanownego pana posła, przeanalizujmy najpierw wnikliwie samą treść. Czasy perfect nie są wykorzystywane w języku amerykańskim. Czy to prawda? Tak się składa, że możemy zasięgnąć informacji u samego źródła.
Uh, yes, I'm D J Lawrence, and
That's D J Lawrence from Dallas, Texas, international poet, performer, writer, and an E S L English teacher.
oof, I've been teaching for uh, more than twelve years. I've lost count at some point, but it's been a long while.
Right. See what I did there? I asked you, how long have you been teaching English? And you say, I've been teaching English for over twelve years. Nasza odpowiedź przyszła szybciej, niż się tego mogliśmy spodziewać. D J zapytany o to, jak długo uczy języka angielskiego, odpowiedział w czasie present perfect continuous. I've been teaching English for twelve years. Choć to już wystarczający dowód, zadałem mu pytanie o tezę postawioną przez pana posła. Just for the record. Is he right or wrong?
To just say it's obsolete, like nobody learns it, that sounds too definite to say yes. So then there's also this, uh, shall we say, weird form of perfect in the States.
Yeah.
What has happened is because we use our contractions, I'm, uh, he's, all that kind of stuff, I've, over time, we stop hearing the I've seen you before, I've seen that movie. It just turned into I seen that movie.
So you want to say that it's more of a connected speech problem?
Uh, speech slash listening, yes. So we, we just stopped hearing that v. We said, I seen that movie. You would hear that kind of stuff. I seen it. You would hear it in the songs. You would hear people regular um, speech. I seen that. I've known him for a long time.
Tutaj nie można mówić o atrofii tej struktury gramatycznej. To, co możemy wyróżnić, to connected speech. Innymi słowy, natywni użytkownicy języka angielskiego trzymają się bardzo kurczowo struktury zdania. Wiecie, osoba plus określenie czasu, odpowiednia kolejność i tak dalej. Praktycznie niemożliwe byłoby dla nich przeprowadzenie takiego dialogu. Pada?
No, pada. Prawdziwy język polski i gramatyki się nie boi. Jak w takim razie Amerykanie ułatwiają sobie mowę? Łączą kilka słów w jedno. Przykłady.
Harley Quinn, nice to meet ya.
Albo
What? What am I looking at? I don't see nothing. I'm gonna stop looking soon.
w niektórych przypadkach może to doprowadzić do tego, że nie dość, że skracamy I am do I'm lub I have do I've, czy she has do she's, ale idziemy o krok dalej i zamiast I've seen mówimy I seen. Jednak najczęściej Amerykanin, nawet mówiąc I seen, napisze to samo zdanie już poprawnie, jako I've seen. Zwróć też uwagę, że występuje tu trzecia forma. Przecież jeśli miałby nie istnieć, to zdanie brzmiałoby I saw.
Perfect.
You don't say I've, but you say known, and that's the third form.
Right.
See? So it's not like they're not using present perfect, or you're not using present perfect, but they're modifying the sound of it.
Mhm. Yes.
Because essentially it is present perfect because there is a third form. So he's wrong, and it's an exaggeration and oversimplification saying that Americans don't use it.
Yeah, very old. Basically, to put a blanket statement, we don't use it, is just incorrect.
Okay. Kolejna teza pana posła to czasy perfekt do wiedzy rozszerzonej, czasy proste i ciągłe do wiedzy ogólnej. Kilka kwestii. Nie jestem fanem określenia ciągłe. Uważam, że to jeden z tych terminów, który wprowadza chaos w myślenie ucznia, ale o tym pogadamy w kolejnym filmie. Natomiast nie tylko pomysł tutaj jest dyskusyjny. To zdanie jest po prostu błędne. Czasy proste to przecież także present perfect simple, a ciągłe to też na przykład future perfect continuous. Więc
What? Bro, what are you talking about, man?
jeżeli nadal to oglądasz, to prawdopodobnie podoba Ci się to, co robię. Jeżeli tak, nie zapomnij kliknąć subskrybuj na dole i zaobserwować moje social media. Regularnie dodaję tam materiały, które pomogą Ci nareszcie nauczyć się języka angielskiego. Lecimy dalej. Zadałem w takim razie mojemu rozmówcy pytanie, czy na poziomie podstawowym możemy unikać czasu present perfect? Oto co odpowiedział.
You need to learn it. <chuckles> Um, there are definitely some, uh, grammatical implications that come up with it. As we mentioned, you know, the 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 results, the effects of the now, even though it started back then. Um, that kinda stuff is important to distinguish. How to teach it is always going to be the debate versus just that's the more important debate versus, "Uh, we should just, you know, make this an elective." That's that's nonsense.
W jednym zgadzam się z panem posłem. System edukacji wymaga gruntownych zmian. Jednak zamiast rzucać kamieniami w okno szkoły, do której nadal jesteśmy zapisani, powinniśmy postawić nowy budynek oparty na solidnych fundamentach. System edukacji jest przestarzały, to prawda. W końcu tak zwany system pruski miał za zadanie warunkować uczniów do posłuszeństwa i przygotowywać ich do skutecznej pracy w fabrykach. Jednakże rewolucja przemysłowa, przynajmniej w takim rozumieniu, Jest już szczęśliwie za nami. Atrakcyjnie brzmiące zmiany, takie jak brak prac domowych czy odchudzenie podstawy programowej, powinny być ostatnim krokiem na drodze wprowadzania gruntownych, dobrze zaplanowanych i popartych testami fundamentalnych reform. Przypomina mi to kolejną rewolucję w stylu zmieńmy z ośmiu klas na sześć, a nie, jednak sorry, zróbmy znów osiem. Zastanówmy się teraz, dlaczego panuje takie przekonanie, że czasu present perfect się nie używa. Po pierwsze, nauczyciele sami nie potrafią używać present perfect i tworzą błędne koło nieprawidłowych danych. Na studiach przekazywane są nieprecyzyjne, przeteoretyzowane informacje, tworząc niekompetentnych nauczycieli, którzy potem w nieudolny sposób przekazują informacje uczniom. Szkolni nauczyciele języka angielskiego, często spętani odgórnymi zaleceniami, niesamowicie rozwlekają każdy temat, dodając mnóstwo zawiłych metodologicznych terminów, których uczeń naprawdę nie musi ani znać, ani rozumieć. Osobno uczy się present simple, za kilka lekcji dopiero present continuous, na szarym końcu zapomniane i owiane niesłusznie niesławą zbytniego skomplikowania drepczą czasy perfect. To po pierwsze, a po drugie? Po drugie, kompletnie nie uczymy młodych ludzi podstaw zdobywania wiedzy. Jak nauczyć się nowej struktury gramatycznej? To proste. Po pierwsze, zidentyfikuj ją i poznaj jej treść. Weźmy sobie present perfect i present perfect continuous. Osoba plus have, has dla he, she, it plus czasownik w trzeciej formie. Osoba plus have, has plus been plus czasownik zakończony ing. Po drugie, poznaj kilka najczęstszych sytuacji, w których możesz daną strukturę zastosować. Na przykład, I've never been to Rome. I've never seen anything like this before. I've been working in this company for ten years. Guys, I've bought a car. Najczęstsze, najbardziej typowe sytuacje z użyciem danej struktury. Tak zwane tabliczki, które możesz wyciągnąć w odpowiednim momencie. Po trzecie, zabaw się w detektywa. Podczas oglądania swoich ulubionych treści zrób
Oh, oh. Here I come. Oh, here I come. Oh.
czyli świadomie staraj się identyfikować te dwa czasy perfect w tym, co i tak byś oglądał lub oglądała.
I've made changes for you, Shrek. Think about that.
I've tried to be fair to you creatures. Now my patience has reached its end.
Tai Lung has escaped from prison, and you're acting like children.
Their mother has not eaten for five months and has lost half her body weight.
You should know that this is the strangest thing I've ever done!
I krok czwarty, jeżeli masz możliwość konwersacji po angielsku, spamuj daną strukturą gramatyczną ile tylko zdołasz. Traktuj początek lekcji z lektorem lub nauczycielem jako poligon, na którym możesz przetestować swoje umiejętności. Żyjemy w dobie internetu, możesz też nawiązać znajomość z kimś przez internet lub podczas grania w grę. Tu jednak zalecam ostrożność. Nigdy nie wiesz, kto siedzi po drugiej stronie i jakie ma zamiary.
Cześć Aniu, tu Wojtek.
Też mam dwanaście lat.
Unikaj podawania kluczowych danych nieznajomym. To oczywiście tylko kilka wskazówek na szybko. Napisz w komentarzu, czy chciałabyś lub chciałbyś zobaczyć osobny materiał, w którym nauczę Cię dokładnie czasów perfect. Język to skuteczny przekaz informacji z punktu A do punktu B. Język to przede wszystkim melodie, które do siebie śpiewamy w sytuacjach, które tego wymagają. Język to nie wiedza tajemna, której należy uczyć się dziesiątkami lat. A wielu uczniów przychodzi do mnie po pomoc właśnie po wielu latach, czasem dekadach nieskutecznej nauki. Więc nie bądź jak szkoła, nie komplikuj prostych spraw. Tego akurat aspektu możemy nauczyć się od Amerykanów.
We we just prefer to basically keep it as simple as possible.